Jeżeli podejrzewamy u siebie koronawirusa, czujemy się źle, mamy objawy grypopochodne, mieliśmy styczność z osobą, która jest albo podejrzana, albo u której potwierdzono koronawirusa, bądź wróciliśmy z krajów, które wymienione są na stronie Głównego Inspektoratu Sanitarnego, oczywiście możemy uzyskać pomoc. Odradza się udanie do przychodni lekarza rodzinnego. Nie należy zgłaszać się do nocnej świątecznej opieki, nie należy zgłaszać się do szpitali. Jeżeli przyjdzie nam do głowy pójście do szpitala, to proszę pamiętać, że w szpitalach są wydzielone miejsca, gdzie taka osoba powinna się zgłosić. Nie wchodzimy głównym wejściem, przez które wchodzą także pacjenci czy odwiedzający, chociaż w tej chwili odwiedziny w szpitalach są niestety zakazane. Wchodzimy osobnym wejściem, które jest wyznaczone, z pewnością bardzo dobrze oznaczone na terenie szpitala, a najlepiej dzwonimy po prostu do przychodni i pytamy, co mamy zrobić, bądź kontaktujemy się bezpośrednio z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną i zgłaszamy ten problem. Na pewno zostaną do nas przysłane odpowiednie służby, odpowiednio ubrani ratownicy czy pielęgniarki i specjalnym transportem zostaniemy dowiezieni na badanie, gdzie albo u nas stwierdzi się tego koronawirusa, albo po prostu zostaniemy poddani kwarantannie. Tutaj też apeluję o rozsądek i o odpowiedzialność, dlatego że ukrywanie tego, że mieliśmy kontakt z osobą zakażoną, czy tego, że powinniśmy zostać poddani kwarantannie, być może z jakichś powodów nie chcemy zostać zamknięci na 14 dni w domu, to jest działanie niestety nieodpowiedzialne. Pamiętajmy, że nie chodzi tylko o nas, ale też o osoby, z którymi będziemy się spotykać i które będziemy zarażać w przypadku naszego zarażenia.